Dzisiaj mamy 2 marca, a ja się wybieram na pierwszą moją setkę w tym roku. Wiatru za zbytnio mocnego nie ma. Pierwsze 10 kilometrów już za mną. Jeszcze tylko 9. Tutaj w lewo. A kurde jak. <laughs> No i równe 20 kilometrów przejechane. Jeszcze no, przyjemnie się jedzie. Parafia Świętych Apostołów. Jak cerkiew. O, Orszak. Fabryczna. Stara Iwiczna. A więc fajnie jest odhaczać te miejsca, w których jest się pierwszy raz. No i Lesznowola. Lesznowola. Miał trochę spokoju. 58 kilometrów. Cześć. Jakiś wypad. Dajcie mi tą wiosnę. Katastrofa to bywa ekologiczna. Chociaż całe nic. And mission complete.